Cześć dziewczyny i chłopaki, miało mnie nie być przed vlogmasami, ale jednak jestem, dlatego że skuszona ofertą na Black Weeku u Martyny z Magicznego Budżetu zamówiłam sobie nowy binderek i za chwileczkę sobie tutaj wspólnie go otworzymy. Dobra, udało mi się pozbyć, wiecie, tutaj tego i otworzyłam sobie już po prostu, bo myślałam, że nagrywam, a nie nagrywam. <laughs> Nie nagrywam. Boże, jak się to nazywa? Łapkownikiem, <laughs> nożykiem. Tutaj, słuchajcie, zobaczymy, jak wygląda ten binder, bo jestem mega ciekawa. To jest, czekajcie, jak ja to otworzyłam? Aha, tu. To jest binder Saffiano. Czekaj, jak źle powiem to. Dobra, najwyżej tu podrzucę link. O Jezuśku, jakie słodkie. To będzie dla moich dzieci. Dobra, odłożę im tutaj. Zamówiłam tylko i wyłącznie binder, ale widzę, że Martyna... O, jakie masz to ładne. Super. Piękne masz to. Piękne. Widzę, że mi dorzuciła zdrapkę. No, śliczna. A teraz jest ta nowa kolekcja tropikalna, zdrapka. Ogólnie jest kolekcja tropikalna i wszystkie są takie różne tam, wiecie. Ale to ładne jest. Jakie to ładne. Martynka bardzo ładna. <laughs> Super. Fajny napis, taki pasujący do tego. Cała kolekcja zdrapek, wyzwań, chyba jest nawet 52 tygodnie. Polecam. Śliczne. Pięknie to jest wykonane. Dzięki Martynka będę miała to do swoich. Uhuhu, ale zapakowane. Piękniutkie. No, śliczniutkie. Ale ładne to jest, Martyna. Pięknie to zrobiłaś, dziewczyno. Cudaśnie. Aż mi żal niszczyć to. Dobra. Okej. Już widzę, że on jest bardzo podobny do tej... Przepraszam, już nie będę szeleścić. On jest bardzo podobny do tej Dakoty, co mam. No właśnie o takim stylu myślałam. No, powiem Wam, że jest mega piękny. No, tak. To jest dokładnie to, co chciałam. Tu Wam dla porównania przyniosłam Dakotę. No, ten kolor jest taki, nie wiem, czy to w ogóle widać, słuchajcie, bo tak jedno oko na Maroku mam tutaj, ale wiecie co, ten jest jakby taki beż, brąz, beż, Boże, jaki to jest kolor, nie umiem Wam powiedzieć, ale to bardziej pada w szarość, a to w taki brąz, brąz. Ale obydwa są piękne i pasują matchy matchy.
Tutaj są przecudowne. Ja to sobie zaraz to pozbędę się tego, bo już będę tu przekładała zaraz wyzwania. I słuchajcie, ten binderek będzie na rzeczy tutaj, czyli na fundusze celowe i koszty roczne, bo powiem Wam, że mam w takim zdziadowanym binderze, że mnie po prostu wstyd samej przed sobą. Ja sobie to po prostu przełożę. Chociaż tu muszę w część powyciągać kopert, bo mam takie jakieś dziadostwo trochę, no ale... Nie, dobra, tylko w sumie dwie wyciągnę kopertę. Dobra, a resztę przełożę. I słuchajcie, teraz będą ogłoszenia parafialne. Budżetowe ogłoszenia parafialne. Też miałam wywalić i nie wywaliłam tego. Słuchajcie, więc teraz tak, mam do Was jedno, ale to bardzo ważne pytanie. Mianowicie, czy z okazji Vlogmasu, który już nadciąga, zbliża się, ja bym chciała zapytać osoby, które mnie tu obserwują, osoby, które komentują, a czasem może i nie, po prostu tak sobie oglądają, bo ja też czasem oglądam i nie komentuję. Chciałabym, żebyście mi powiedzieli, czy bylibyście chętni na e-book ode mnie. Napiszcie w komentarzu, co miałoby się znaleźć w tym e-booku. W tym e-booku znalazłyby się takie limitowane wyzwania na przyszły rok, na nowy rok. A moje autorskie pomysły, projekty, trochę takich przemyśleń ode mnie. No i tak się zastanawiam, bo wiecie, święta to jest taki czas, że no wyjątkowy, więc jakby ja chciałabym Wam coś podarować od siebie. I dajcie znać, czy w ogóle byście byli chętni na właśnie coś takiego. Bo nie ukrywam, że jakoś się trochę tak napaliłam na ten pomysł <laughs> i chętnie Wam to zrobię, tylko dajcie znać, czy w ogóle ktoś byłby chętny. Jeśli chodzi o zdobycie tego e-booka, to zasady by były dość proste. Wiecie, że mam to Buy Coffee, tą kawkę wirtualną, więc myślę, że w grudniu każda osoba, która tam tą symboliczną kawkę mi postawi, to bo tam się zostawia maila swojego i mogłaby takiego e-booka w ramach prezentu świątecznego otrzymać. Oczywiście ja to będę wysyłała jakby ze swojej poczty, wiecie, nie? Tego e-booka, więc tam trzeba będzie poczekać, to nie będzie przychodziło tak automatycznie, jak wiecie, nieraz sobie, tak? To po prostu będzie takie moje podziękowanie dla tych osób, które tutaj są, które mnie wspierają. I powiem Wam, że Tych wyzwań nie będzie nigdzie. One będą tylko raz w roku na vlogmasy i potem już ich nie będzie. <laughs> I nie będzie ich można dostać ani u mnie na karcie społeczności. I od razu mówię, że to nie będzie tam 2, 3, 5 wyzwanek, tylko to będzie więcej. Myślę, że dość ciekawych. Ale dajcie znać, czy w ogóle jest ktoś chętny po prostu, bo może ja tu się niepotrzebnie zapalam jak pochodnia. Także dajcie znać w komentarzach. I właśnie może Was zapytam, bo macie świetne pomysły. W ogóle udostępniłam też u siebie pytania, bo myślę zrobić pytania, odpowiedzi Q&A. I jak macie jakieś fajne, takie zakręcone jak ja <laughs> pytania, no to napiszcie tam w komentarzu, bo tam widzę, że są świetne pytania i powiem Wam, że ja naprawdę na niektóre nie wiem, jak odpowiedzieć. No, ale będą jakieś odpowiedzi w moim stylu, nie? Takie do pośmiania się. Także zaglądnijcie tam i dajcie znać, czy bylibyście chętni właśnie na taki trochę prezent świąteczny, bo no, sami wiecie, <laughs> nieraz ceny e-booków przyprawiają o zawrót głowy, ale to nie o to chodzi. I co byście chcieli na przykład jeszcze w takim e-booku, żeby się znalazło? Może mnie coś zainspiruje, może Wy macie jakieś takie pomysły, bo tak nie ukrywam, że trochę pomysłów mam, ale chciałabym też posłuchać Was. No, co myślicie, co tam Wam gra gdzieś w duszy, w serduszkach i tak dalej. Może mnie czymś zainspirujecie, także no, <laughs> klawiatury w dłoń i czekam na Wasze komentarze. Będę je po prostu śledziła z niecierpliwością. No i tak. I słuchajcie, jeszcze ostatni temat, który chciałabym tu poruszyć, bo jakby nie mogę tu tego nie powiedzieć. Wiecie doskonale, myślę, że już z kanału Izy i od Asi z Kunia budżetuje, że Iza z Porachowane zamyka sklep. Także śpieszcie się dokonać ostatnich zakupów, bo 10 grudnia Iza już włącza sklep. Tam są duże wyprzedaże, może jakieś jeszcze rzeczy od Izy Wam wpadną. No nie ukrywam, że byłam bardzo zaskoczona tym, że tak dobrze prosperująca firma się zamyka, no ale po prostu takie jest życie. Trochę jest nieprzewidywalne i jedyną stałą w życiu jest zmiana, jak to już wielokrotnie tutaj żeśmy sobie mówili na kanale. I nie tylko na kanale, ogólnie kanały o budżetowaniu, to myślę, że wiedzą, co mam na myśli. Jak masz oszczędności, to zawsze coś tam się steguje. W każdym razie ja mam też mnóstwo rzeczy od Izy, mnóstwo projektów, mnóstwo wyzwań, świetnie zrobionych, pięknie wykonanych, pięknie wymyślonych, pięknie stworzonych, nie zrobionych. Chciałam to również podkreślić.
No i Izabela, mam nadzieję, że nas nie będziesz tutaj opuszczała na YouTubie, bo jak Ciebie nie będzie, tak będzie trochę nam smutaśnie, z Aśką zwłaszcza. No, ale tak jak mówię, każdy idzie swoją drogą i ja Wam powiem, że gdybym się cofnęła do przeszłości, to też nie wiem, czy bym była w tym miejscu, w którym jestem, gdyby nie zmiany, które w naszym życiu zachodzą. Także, no oczywiście ten mój kanał tutaj, Budżet Justyny, jest moim kanałem hobbystycznym, ponieważ w życiu robię inne rzeczy zawodowo, różne podróżne i tak dalej. Jestem taką kobietą renesansu, bo dużo rzeczy robię. Ale no tak właśnie. No właśnie, więc pędźcie do Izy zrobić ostatnie zakupy, jak Wam coś potrzeba, no bo potem już nie będzie okazji. I widziałam, że Izka udostępniła właśnie jeszcze jakieś tam wyzwania na karcie społeczności, to lećcie, pędźcie, kto tam sobie jeszcze nie drapnął, to niech sobie drapnie. I słuchajcie, to już naprawdę będzie ostatni <laughs> filmik przed vlogmasem. No i będę z niecierpliwością oczekiwała na Wasze komentarze. Buziaczki, pa! Ten film miał mieć 2 minuty, ma 10, ale buziaczki, pa! Do zobaczenia i do usłyszenia.